Trzy, cztery.
Ej, biorę takie coś za pięć złotych.
Pro, po co ci to?
Nie wiem.
Wywieje ci to.
Do ozdoby.
Uwaga, to jest takie z tym. No, to było niebezpieczne. Krew jest nawet. Nawet cały taki ten, nie? Całe, całe, calutkie. Calutkie takie. Te. Jest na pole. Jedziesz, jedziesz sobie wózeczkiem. Ej, wykałaczki. Ej, Pola, widziałaś te wykałaczki?
Widziałam.
Powiem tak. Nic nie powiem. Pola, Pola, zobacz. Ble, fuble. Ble, fuble. Ble. Ej, ale jestem jakaś, nie wiem. Może to... Wycofuję się stąd. Ej, na słomki.
Po ile to?
No właśnie.
dziewiętnaście złotych.
Mm-mm. Dobrze, że to były gąbki. Dziewięć i trzy czwarte. Nice. No ale piękne są kieliszki.
Stara.
Co to jest? Koszycz.
I tutaj, ale my mamy lepsze, bo większe.
Tak. I jeszcze tutaj mamy taki piękniutki, który się nie naciska. Tutaj, tutaj ten i tamten też. Na te słomki.
Jest to normalne. O my god. Patrz.
Co?
czternaście złotych. Zobaczcie, co znaleźliśmy.
Jasne. Ej, a takie coś, żeby położyć po prostu słomki?
czternaście złotych. Można.
Ale wolę pudełko.
Tak? Spoko. Ty to może weźmiemy...
Ej, ty poczekaj, a takie coś?
E...
Plastikowe. osiem złotych.
U, pu, bierzemy. No takie te. Mm.
Ej, to pięciu. Było. Idziemy tu. Sprzątamy.
pięćdziesiąt. Parze.
Ale też musimy dbać o nasze...
Jeszcze raz. Gąbkę można wylosować. Nie ma. Jak co tu się stało? dwa pięćdziesiąt gąbka. Ej, tędy.
dwa pięćdziesiąt?
No, dwa pięćdziesiąt. Próbuję wylosować tędy. Ej, dobra, wylosowałam i tutaj wkładam.
dwa pięćdziesiąt?
Tak, dwa pięćdziesiąt. To jest cena. Pyleny. dwa pięćdziesiąt.
Ej, bierzemy?
Po co nam to?
Możemy mieć nasz stolik.
No a nie lepiej wziąć lepszą, a nie taką gównianą?
Dobra. No to jest droższa za pięć ziko, no. Nie przesadzajmy, stara.
Uuu, żabencja.
Gąbeczka jest.
No tak, żabencja. Nie wiadomo po ile. Uuu, to dla mojej babci. Kwiatuszki, bum talala, to jest po dziewiętnaście złotych. Proszę, jaka dziwna jeszcze.
Glamour.
Blondy. Ej, to jest ładne, ale to jest po pięć złotych.
O, za dwa pięćdziesiąt biorę taką gąbę.
Spoko.
To są dwupaki. Ja biorę z różowym.
No właśnie. Ja bierze też różową, a nie lepiej wziąć taką i taką.
To jest brzydka pomarańczowa. Chyba idziemy do kasy, bo my się tutaj wypłacimy.
No i uciekamy do house'a na naszą pracę.
Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie.
To gdzie idziemy jeszcze?
Musimy jeszcze tutaj zobaczyć.
Zmęczona jestem trochę, wiesz?
Ja się jestem zmęczona, chce mi się spać, ale co zrobić?
No ej, tu są spinki, ale ładna. Za pięć złotych. Tutaj też jest za pięć złotych, kochani. Tutaj też jest za pięć złotych. Ej, mega slay. Glamour, tutaj doczepiane jakieś takie, wiecie? Poczekaj tak. Slay Queen jest. Ach, wow. Wow. Ej, Pola, Pola, Pola. Nie uwierzysz, co znalazłam. Aha. No, świetnie, wiesz. Świetnie. Tutaj kręcenie loków. Kaczki, kaczki.
To jest po pięć złotych, a Pola ma takie... Mm. Piękna jest, ej, jest cute. Jest ładna. Ładna jest, ej, jest ładna. Ładna jest. Ej, jest ładna. Ładna jest.
Idziemy do kasy.
Mam pięć złotych jeszcze.
A to się dołoży?
Nie, dlaczego?
Tak mi starczy? Ej, wiesz, że to jest ręcznik, jeżeli go się da pod wodę i on się tak jeszcze puszcza?
Po ile? pięć złotych.
Pięć ziko.
Nie, nie chcę.
Taki...
Jakiś taki gówniany. Nie wiem, czy wziąć takie coś dla mamy. Mógłbym wziąć to coś dla mamy. pięć złotych. Dobra, biorę to. Biorę takie coś dla mamy. Biorę takie coś dla mamy. Za swoje pieniądze oczywiście. pięć złotych. pięć złotych. A co? A co my takie tajemnicze? Okej.
No właśnie, dobra.
Okay. I ładne, fajne. Takie z misiem. Coś tu jest. Dobra. Idziemy. Do kasy. Gdzie ty idziesz?
Tutaj idę jeszcze zobaczyć.
No, także tak. Także tak. Także no. Będzie łopanie.
Dobra, idę płacić.
Dobra, ja też to zobaczę. Wow, ej, Pola, <laughs> zobacz. Wodę, psik, psik i będziemy zmywać. Co torebkę Sinsaya?
Ogólnie w, na przystanku wam pokażemy, co kupiłyśmy.
Tak, albo w autobusie jak nam przyjedzie.
Bardziej ja kupiłam.
Jak ty? Ja też kupowałam.
Żartuję, dobra, chodź. Ej, ale fajne te na pieniążki sobie znaleźliśmy.
Truskaweczki, ale pachnie po prostu, no taką kiełbą.
Kiełbą.
Takim hot dogiem. Oczywiście nie z żabki. Myje się auto. Nice.
Dobra, kończymy, kochani, ten film.
Dziękujemy za oglądanie.
Oglądanie. I adios, niestety wam nie pokażemy, chyba że wrzucę z tego shortsa. Także czekajcie na shorts. Adios, kochani. Pa!